Monika Andrzejczak, dzień dobry Państwu. Kraków i Tarnów to w tej chwili najcieplejsze miejsca w kraju, tam na termometrach 12 stopni. Natomiast najchłodniej jest teraz na Podhalu, gdzie termometry pokazują 6 stopni. Od zachodu zbliżają się deszczowe chmury, one już objęły Pomorze, zachodnią część Kujaw, Wielkopolskę i Dolny Śląsk. I będzie padać dalej, bo te chmury z deszczem, dość intensywnym deszczem, będą się przesuwać w głąb Polski. Dotrą do wieczora do ziemi łódzkiej, nad Warmię, nad zachodnie Mazowsze i województwo świętokrzyskie, a także na południe kraju. Do końca wieczora, do końca dnia nie będzie padać tylko na Podlasiu i na Polesiu Lubelskim. Na termometrach mniej niż wczoraj, od 9 do najwyżej wspomnianych 12 stopni. A co przyniesie jutro? Jutro już będzie pogodniej, choć zanikające opady deszczu pojawią się wzdłuż zachodniej granicy, na południowych krańcach czy na Roztoczu. Ale wcale nie cieplej, tylko na Dolnym Śląsku 14 stopni, poza tym od 9 do 12, najwyżej 13. I u rano uważajmy na gęste mgły. Do zobaczenia.